DRĄŻEK W KAŻDYM DOMU TO JEST OBOWIĄZEK. Obserwując moje dzieci, że one się ruszają pewnie nawet nie 50, nawet nie połowę z tego, co ja się ruszałem w ich wieku. DRĄŻEK W KAŻDYM DOMU TO JEST OBOWIĄZEK.
Cały ten instytut sportu, tam gdzie są fikołki jakieś, to jest śmiechu warta w ogóle głupota, że to co to w ogóle za dyscyplina, co tam za nauka może być.
DRĄŻEK W KAŻDYM DOMU TO JEST OBOWIĄZEK.
I myśmy się zaczęli zastanawiać, co ich od nas wyróżni. I się okazało, że wyróżnia ich tylko piwo. Dzień dobry. W dzisiejszym programie To warto wiedzieć witam pana Bartłomieja Krzycha.
Dzień dobry, witam. Witam panie Janie, witam widzów.
Dzisiaj mamy taki temat matury i podobno jest propozycja, żeby były matury z WF-u.
No właśnie, przeczytałem to w internecie. Na początku takie moje wrażenie było, co to za pomysł, trochę dziwny, ale z drugiej strony no, myślę, że warto o tym porozmawiać, zastanowić się, czy to ma sens.
No właśnie, i takie pytanie od razu do pana, czy to ma sens? Jak pan w ogóle by to skomentował?
Ja bym to skomentował tak, że no, zawsze trzeba się zapoznać z uzasadnieniem inicjatorów. Znaczy, ja tego też tak dokładnie nie analizowałem, ale powiem szczerze tak, no, czasy się zmieniły i diametralnie się zmieniły co do naszego życia, zwłaszcza życia młodzieży. Ja podejrzewam, obserwując moje dzieci, że one się ruszają pewnie nawet nie 50, nawet nie połowę z tego, co ja się ruszałem w ich wieku. No i wiadomo, kiedyś ten WF był zaniedbywany. Ja pamiętam często w szkole na lekcjach WF-u mieliśmy tam nadrabianie jakichś zaległości z innych przedmiotów, ale dzisiaj uważam, że to jest bardzo ważna sprawa, bo tą wiedzę przedmiotową, czy humanistyczną, czy ścisłą, jednak można sobie nadrobić w dużej mierze w domu, bo wiedza jest na wyciągnięcie ręki. Tego nie było kiedyś, tego nie było 20-30 lat temu. Natomiast no, problem jest właśnie z tym ruchem u młodzieży. No, dzieci nam tyją, dzieci nam coraz częściej w związku z tym też chorują. No i tutaj faktycznie no, dlaczego by nie zmotywować takim właśnie dodatkowym egzaminem ludzi do tego, żeby właśnie młodzież, żeby dbała o to zdrowie.
Tak, to w takim razie ja wytoczę, wie pan, teraz tutaj takie armatohaubice z mojej strony. Kilka takich faktów przedstawię. Otóż w roku 80 chyba trzecim albo czwartym zmieniłem pracę I stałem się, bo miałem być pracownikiem naukowym Politechniki Warszawskiej, nie udało się, poszedłem do handlu zagranicznego, to wtedy za czasów PRL-u to była agencja wywiadowcza, także tam, znaczy nie próbowano mnie werbować, ale miałem być takim od czarnej roboty, od zasuwania, a od jeżdżenia i spijania nektarów to właśnie byli ci, którzy tam werbowali na zachodzie. Także ja po pół roku zdecydowałem, że ucieknę, no i wróciłem do nauki, wróciłem, kolega mi zaproponował pracę w Instytucie Sportu. No i po tak jakby studiach na Politechnice Warszawskiej, wie pan, gdzie to się buduje samoloty, mosty, wieżowce, rozwiązuje jakieś straszne problemy naukowe, no to stwierdziłem, że cały ten Instytut Sportu, tam gdzie są fikołki jakieś, to jest śmiechu warta w ogóle głupota, że to co to w ogóle za dyscyplina, co tam za nauka może być. No ale potraktowałem, że to może być właśnie niezła przechowalnia na przyszłość. No i proszę sobie wyobrazić, że jak ja się zdziwiłem, kiedy wszedłem w te zagadnienia sportowe, z czym to wszystko tam jest związane. Stwierdziłem, że w zasadzie nauka związana ze sportem, czyli z osiąganiem najwyższych wyników sportowych, to jest w zasadzie i to jeszcze najwyższych wyników sportowych, najwyższych osiągnięć w środowisku, w warunkach konkurencji, kiedy ludzie <laughs> próbują ci w tym przeszkodzić, którzy robią wszystko, żebyś ty tego nie osiągnął, prawda? No więc dopiero wtedy mnie to oświeciło, że to jest matematyczna teoria gier, <clears throat> fizjologia, biochemia, endokrynologia, psychologia, taktyka sportowa, wie pan, to wszystko ja stwierdziłem, że to dopiero to jest prawdziwa nauka. I dopiero właśnie na tej podstawie zbudowałem swoją fizykę życia i otworzyłem się na te problemy społeczne. I to mi dopiero pozwoliło właśnie spojrzeć w tym bardzo szerokim zakresie. Czyli uważam, że nauka o sporcie jako takim jest bardzo, bardzo ważna. Ale mamy do czynienia, powiem panu przykład mój z PRL-u. Otóż w szkole średniej żeśmy ganiali za piłką, nie myliśmy się i w pewnym momencie naszym WF-iarzem był gość, który był trenerem kadry narodowej akrobatek. On miał trochę wywalone, tam wie pan, rzucał nam piłkę, myśmy sobie tam grali, no ale w pewnego dnia wkurzył się i powiedział tak: dzisiaj nie będziecie grali w żadną piłkę, tylko ja wam zrobię teorię, bo jesteście śmierdzielami, nie myjecie się po tym, jak się spocicie, nie zachowujecie podstawowych warunków higieny, po prostu jesteście głupimi, ślamazarnymi dziadami, którzy nawet nie potrafią grać w piłkę nożną. No więc myśmy się na niego strasznie wkurzyli, ale 45 minut siedzieliśmy w szatni i on nam mówił o podstawach higieny, o podstawach tego, jak się gra w piłkę nożną, no bo to były te dwa tematy, że piłka nożna to nie jest kiwanie i oddawanie strzału za wszelką cenę, tylko to są podania, to jest cała taktyka, to jest właśnie, tak jest, gra zespołowa i on zaczął to wszystko tłumaczyć i tak dalej.
Gra zespołowa.
I na koniec mówi tak, to teraz mam do was pytanie, czy ja mam was olewać, czy mam realizować program, który mam zapisany w tym, no tam w karcie nauczyciela czy czegoś takiego. Będą fikołki, będą podciągania, będę wam mówił o tym, jak się trenuje i tak dalej, i tak dalej. I proszę sobie wyobrazić, że myśmy na następny tydzień poprosili go, żeby realizował w pełni program, że my już nie tego. I teraz drugi przypadek. Mój kolega, to były lata już 90., to już było po transformacji ustrojowej. Kolega mój, kursant wspinaczkowy, skończył AWF i trafił do szkoły specjalnej jako WF-iarz. I pyta się mnie, słuchaj Wojtek, jak ja mam tam uczyć? Ja mówię, słuchaj, no realizuj, wiesz, bo to jest, ja już wtedy byłem, wie pan, ta teoria sportowa, już byłem trenerem alpinistów i w ogóle. Mówię mu, słuchaj, no będziesz budował sobie tam i będziesz miał tą klasę, będziesz naprawdę mógł realizować ten program, nauczysz ich miliona różnych rzeczy, to naprawdę jest bardzo ciekawe. I on się mocno w to zaangażował, ale nie zauważył zupełnie odzewu od strony tych uczniów. I skończył jak typowy WF-iarz. Zaczął z wielkimi planami i po 2-3 latach skończył na rzucaniu piłki <laughs> i oni sobie tam, dzieciaki sobie ganiają. Kto chce, to gra w piłkę nożną, kto nie chce, to nie gra. No i tyle. Oczywiście przy okazji założył swój wewnętrzny klub w danej szkole i ci, którzy chcieli, no to po prostu już w tej chwili reprezentują bardzo wysokie poziomy mistrzowskie na poziomie mistrzów pola Polski. W pewnej dyscyplinie takiej dosyć ciekawej, tak? No i on sobie po prostu to realizuje, już pracuje, nie wiem, chyba będzie ze 25 lat, jak jestem WF-iarzem. Także ja patrzę na to zagadnienie w taki sposób, że oczywiście jak najbardziej za, jak najbardziej za, ale my nie mamy przygotowanych kadr, to znaczy ci WF-iarze dalej. Ja pracowałem w Instytucie Sportu, pracowałem również na AWF-ie jako pracownik naukowy, no i widziałem, jak niski poziom naukowy tam ludzie reprezentowali. Oczywiście można powiedzieć, że to było tam 20 czy 30 lat temu. Co się dzieje teraz? Nie wiem, nie mam pojęcia. Podejrzewam, że nic się nie zmieniło, jak to w Polsce. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli podejść do tematu naprawdę poważnie, to matura z WF-u powinna przebić trudnością i wymaganiami maturę z matematyki, fizyki, wie pan, języków obcych i tego wszystkiego. To naprawdę jest kopalnia, kopalnia wiedzy. Kopalnia wiedzy na temat własnego ciała. Powiem taki przykład. Ja biegałem maratony, nie lubię majonezu, ale po każdym maratonie, który przebiegłem, jadłem łyżką słoik majonezu. No, coś w tym majonezie musiało być. Jak się wspinaliśmy, Zauważyliśmy, że Słowacy nie mają dnia odpoczynku. Myśmy się wspinali 3 dni, jeden dzień odpoczynku. 3 dni, jeden dzień odpoczynku. Słowacy się wspinali 2 tygodnie non-stop. I myśmy się zaczęli zastanawiać, co ich od nas wyróżni. I się okazało, że wyróżnia ich tylko piwo. Niesamowite odkrycie. Piwo. Oni pili piwo. I okazało się, że nieduże ilości alkoholu, właśnie takie piwo, jedno czy dwa po dużym wysiłku fizycznym, powoduje oczyszczenie organizmu, ten alkohol, wie pan, coś tam się dzieje. I to pomaga. I myśmy też zaczęli pić piwo i też żeśmy się zaczęli wspinać codziennie. Ten dzień odpoczynku nie był potrzebny. Aczkolwiek dzień odpoczynku, w ogóle odpoczynek w treningu jest bardzo istotną kwestią, bo wtedy się odbudowuje z nadwyżką formę swoją. Także jeżeli miałbym właśnie komentować to, to z jednej strony to, co pan mówi, jest bardzo, bardzo istotne, bo rzeczywiście myśmy się ruszali o wiele więcej, natomiast w tej chwili te dzieciaki nie chcą tego robić, a to jest fundament życia. Ja, gdy moje dzieci startowały w życie, powiedziałem tak: najważniejsze w życiu jest matematyka, sport i języki obce. Reszty się możecie douczyć, a te trzy elementy są najważniejsze. No i udało mi się, tak? To znaczy, może nie wiem jak tam z matematyką, ale w językach obcych są naprawdę dobrze wykształceni i w sporcie też reprezentują bardzo wysoki poziom, już nie profesjonalny, tak jak byli juniorami, to wtedy rzeczywiście poziom mistrzowski na poziomie mistrza Polski czy mistrza Europy, natomiast w tej chwili wysoki poziom taki amatorski, bym powiedział.
No, wiele ciekawostek, ciekawych rzeczy pan Janie nam tu przedstawił. Pewnie mógłby być to element takiego programu nawet do nauczania do matury. No ja powiem tak, no przede wszystkim musimy pamiętać, że w zdrowym ciele zdrowy duch. No, to dobry pracownik to musi być zdrowy pracownik, nawet mówiąc pod kątem pracy. No, trzeba nauczyć ludzi dobrych praktyk właśnie zdrowotnych, żywienia, ale też właśnie to, co tutaj żeśmy delikatnie wspomnieli, tak naprawdę gier zespołowych, bo ja też no, grałem dużo w piłkę nożną i pamiętam, jak zawsze miałem problem z tym, że wielu moich kolegów nie rozumiało, co to jest gra zespołowa. Wszyscy chcieli gole strzelać. No nie, no a to nie o to właśnie chodzi w tej piłce nożnej, żeby tylko biegać i strzelać gole. Trzeba mieć jakby swoją rolę na boisku i wypełniać ją jak najlepiej. Trzeba mieć jakiś plan działania, jakąś strategię. Próbować najpierw wyczuć przeciwnika, gdzie ma mocne strony, gdzie słabe i korzystać z jakichś przewag, które można wypracować. Także to, co pan powiedział tutaj, element tej teorii gier. No, masę dzieci gra w piłkę, obserwuje mecze, ale czy oni rozumieją właśnie to, co w danym meczu jest dobrze robione, co jest źle robione, Także tu też duży obszar teoretyczny można wprowadzić, oprócz tego, tak mówimy, że jeśli chodzi o obszary zdrowotne. No ale powiem panu, że no to jest też obecnie plaga tego młodego pokolenia. No ja widzę mojego syna, no on mało, muszę go zmuszać, motywować, uzależniać coś, żeby on się ruszał, ale też no powiem panu, później są jakieś, mają tam sprawdziany w szkole z WF-u i on mi mówi, że on jest drugi. I mnie to zaskakuje, bo on, no i moim zdaniem to on fizycznie jest taki no, przeciętny bardzo, nie? No, a jeżeli on jest drugi w klasie, no to kurczę, no to ta reszta dzieciaków to, no to musi być jeszcze gorsza, no nie? No i no to jest taki problem pokoleniowy.
Tak, tutaj taka moja rada, wie pan, to jest, ja pamiętam, moi rodzice zawsze w niedzielę chodzili do lasu, do Puszczy Kampinoskiej. Mnie to strasznie wkurzało, bo to było, wie pan, 4 godziny łażenia po lesie bez sensu, nie? No i postawiłem się w wieku chyba 16 albo 17 lat i powiedziałem, że nie będę chodził do tej puszczy, mam w nosie, nie podoba mi się to i w ogóle. Była awantura jednej niedzieli, drugiej niedzieli była awantura już mniejsza, ale też poszedłem, a trzeciej niedzieli już rodzice stwierdzili, dobra, to niech on zostanie. No i ja zostałem też w drugi weekend, no a w trzeci, jak się zbliżał trzeci weekend, to z kumplem z klasy zapytałem się, słuchaj, co ty robisz w niedzielę? No wtedy nie było, wie pan, komputerów, tego wszystkiego, także trochę tam był tylko telewizor i to taki bez sensu trochę. No on mówi, no nic nie robię. A ja mówię, wiesz co, a może byśmy gdzieś się wybrali, coś byśmy zrobili. No i on mówi, no dobra, ale gdzie możemy pójść? Ja tak myślę, myślę, mówię, wiesz co, chodź może na spacer do puszczy pójdziemy. Także myślę, że tutaj przykład ma sens, właśnie pokazywanie. No i to, wie pan, to hasło, czym skorupka, także czym skorupka za młodu nasiąknie, tym potem na starość trąci. Myślę, że to, co pan robi, jest ważne. Trzeba zmuszać, znaczy może nie pasem, ale właśnie jakimiś tam wyrafinowanymi metodami negocjacji, perswazji, przekupstwa i tak dalej, ale to robimy w interesie dzieci, także tak myślę, że to warto robić.
Tak, no ja <laughs> starałem się przynajmniej jakiś czas ustalać takie zasady dzieciom, że tyle na komputerze, ile dodatkowo czasu na podwórku w jakimś ruchu, sporcie, spacerze czy rowerze. No ale przegrywam tą walkę, panie Janie, przyznam szczerze, że no ogrywają mnie te dzieciaki, a żona też jest uległa i to, no to jest problem. Natomiast no uważam, że też gdyby była ta matura z WF-u nawet jako przedmiot dodatkowy, na maturze, gdzie można jakieś punkty uzyskać, no bo to też ja widzę, jak jest u mnie w szkole, syn jest już tam w szóstej klasie, już pewne przedmioty są, które będą na końcu szkoły miało znaczenie. Pewne przedmioty się kończą w szóstej klasie, już one będą ostateczne na koniec ósmej klasy i już wiem, że jak nauczyciele, rodzice już przywiązują większą wagę do tego przedmiotu, bo to może zaważyć kiedyś na przyszłości. I jeśli wprowadzilibyśmy na przykład taką faktycznie maturę, nawet jako dobrowolną, dodatkową, z której można jakieś tam punkty zyskać, to już myślę, że też nastawienie do tego przedmiotu by się zmieniło i w szkole podstawowej, bo trudno mieć dobre wyniki później w szkole średniej, kiedy się nie ma też dobrych wyników wydolności, sprawności, no bo też łatwo jest sobie zaniedbać na przykład postawę ciała i później no mieć problemy w życiu, bo to też jest ważne. No, ja pamiętam, miałem problemy i z płaskostopiem, i tam z kręgosłupem. Zamontował mi tata drążek w domu, w pokoju na futrynie. I ja po prostu korzystałem z tego drążka tak czasami z nudów, po prostu wieszam. To myślę, że to jest rewelacyjne i drążek w każdym domu to jest obowiązek. To jeśli mnie słyszą rodzice, naprawdę to jest coś nieodzownego, bez czego ja nie mogę żyć. I w dzisiejszych czasach to jest konieczność, żeby mieć w domu w futrynie drążek, żeby czasami powisieć chociaż na tym drążku, a najlepiej się popodciągać. Ja masę ćwiczeń robię na drążku, bo to jest świetne na kręgosłup. No i też takie ćwiczenie, taka trochę kalinistyka, ćwiczenia z własnym ciężarem ciała. No i dzięki temu drążkowi, no to też tam ten kręgosłup jakoś się tam rozwijał w miarę dobrze, że nie miałem żadnych większych problemów, powiedzmy, dopóki właśnie mieszkałem w domu, a później poszedłem na studia, już nie miałem drążka i już mi tam jakieś znowu dolegliwości z kręgosłupem wróciły. Dlatego jak już w ogóle dom tutaj urządzałem, to od razu generalnie założyliśmy, że będziemy mieli drewniane futryny w jednym domu, a ja sobie przypomniałem, nie, przecież ja muszę mieć drążek. I pamiętam, specjalnie jechałem do Castoramy po supermarketach szukać takiej metalowej futryny, żeby ten drążek się dobrze trzymał.
Tak, znaczy, wie pan, tu są, ja myślę, że właśnie dzieciaki trzeba przekonać w ten sposób, tak może po amerykańsku, bo właśnie ja bym tutaj widział tą wielką różnicę między WF-em w Polsce a WF-em w Stanach Zjednoczonych. Jak pan wie, w Stanach Zjednoczonych na tych prestiżowych uczelniach przyjmuje się ludzi, którzy są sportowcami.
Mają jakieś tam wyniki właśnie no, na poziomie narodowym czy międzynarodowym. Oni uważają, że sport jest bardzo, bardzo ważny. Między innymi dlatego, że uczy to, o czym pan powiedział, tej pracy zespołowej. I tutaj na marginesie taka dygresja, właśnie Rada Referendalna generatora referendów składa się z takich ludzi. Ja jestem naprawdę, powiem, w siódmym niebie, miałem, w poniedziałek było zebranie i wczoraj było zebranie we wtorek i naprawdę każdy zna tam swoje miejsce, wie, że ja jestem obrońcą, ty jesteś napastnikiem, ty jesteś kimś tam i tak dalej, a ty jesteś koordynatorem. Ludzie naprawdę bardzo ładnie się dopasowują do tego. I to jest właśnie to, czego uczy sport, tak? Sport to oczywiście szwagier kiedyś bardzo ciekawie powiedział, bo moja córka trenowała judo, on mówi, no tak, w judo to masz samych przeciwników, a jakbyś grała w piłkę nożną, to byś przynajmniej miała 11 przyjaciół, tak? Właśnie z tej swojej drużyny. No ale judo też wprowadziło zawody drużynowe i muszę panu powiedzieć, że ja obserwowałem, jak się właśnie zmienia ten indywidualizm judoków w momencie, kiedy oni startują już jako zespół, jako drużyna, tam Gwardii, Czarni Bytom, jak oni zaczynają właśnie z tej rywalizacji wewnątrzklubowej, oni zaczynają stanowić taką jedność klubową. To naprawdę było fascynujące, jak ci ludzie się zmieniali, młodzi ludzie. Także to jest według mnie jedna rzecz. Może pan właśnie dzieciom, czy państwo, którzy nas słuchają. Pierwsza rzecz to jest nauczenie się własnego ciała. To są kontuzje, to są mięśnie czerwone, które się rozwijają szybciej, szybciej pan złapie siłę w mięśniu czerwonym, a jeżeli nie wytrenuje pan włókien białych, to pan je pozrywa, czyli pan zrywa, robi sobie pan kontuzję w obrębie stawów różne, tak? Bo się właśnie nadrywają te mięśnie, znaczy te włókna białe, czyli ścięgna. A to się ćwiczy. W jaki sposób się to ćwiczy? Że to jest stretching, że żeby być silnym, to trzeba robić to, żeby być wytrzymałym, to się zupełnie inaczej trenuje, tak? Że fundamentem treningu jest zjawisko superkompensacji, bez względu na to, co pan ćwiczy, czy to jest gibkość, szybkość, czy wytrzymałość, czy siła maksymalna, fundament jest ten sam. To jest bardzo ważne, nauka własnego ciała. Co za tym idzie? Odżywianie, właśnie to, co mówię, majonez, czy kolega do mnie dzwoni, mówi, słuchaj, wiesz, mam tam 58 lat i mam dużo kontuzji, ale jak zacząłem jeść białko, suplementować, to w tym momencie kontuzje mi się skończyły. Także to jest właśnie obserwowanie własnego organizmu. Dwa, to jest ta praca zespołowa, to jest ta taktyka, strategia, co się przekłada na dobrą pracę w firmach i dobrą potem postawę według mnie społeczną. Także to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Także myślę, że dobry kierunek, tylko trzeba, żeby to też było dobrze wykonane, żeby to nie było, żeby matury nie zaliczały dwa fikołki.
No myślę, że tak. No ja powiem szczerze, że teraz jeszcze właśnie po tej rozmowie to jak najbardziej jestem przekonany, że to jest słuszny kierunek, słuszny postulat. I tak jak mówię, no, ten obecny system edukacji to tak de facto został stworzony w zupełnie innych realiach, kiedy były zupełnie inne problemy. No i czas odważnie myśleć właśnie o zmianach takich właśnie, które się dostosowują do współczesnego czasu. A tak jak powiedziałem na początku, wiedza dzisiaj jest na wyciągnięcie ręki. To nie jest tak jak kiedyś, że trzeba było iść do biblioteki i mieć dostęp do tej biblioteki i trzeba było się uczyć na lekcjach, bo trudno było to nadrobić. Dziś bardzo łatwo jest to wszystko nadrobić. A natomiast do pewnych rzeczy takich zdrowotnych nie da się nadrobić. I czego ja widzę to po sobie, że też dzięki temu, że bardzo dużo czasu spędzałem na świeżym powietrzu, na ruchu, na wycieczkach. Ojciec mój był też myśliwym, więc czasami na całe dnie wyjeżdżałem w zimie, tak się człowiek zahartował. I ja wiem, że do dzisiaj to jakby pozytywnie procentuje. Człowiek też podczas sportu, bo też brałem trochę udział w biegach takich długodystansowych, no może nie długo, no ale tam jak na te młodzieńcze lata, to też człowiek się nauczy przezwyciężać te pierwsze kryzysy, które się pojawiają. No i naprawdę jest wiele pozytywnych rzeczy, które, tak jak mówimy tutaj, sport wprowadza w nasze życie, także ja się do tej inicjatywy myślę, że przychylam, ale tak jak pan mówi, też diabeł tkwi w szczegółach, żeby zaraz się coś nie okazało, że ktoś to spartoli, wyśmieje i temat zostanie zamknięty na lata.
Dokładnie. Bardzo dziękuję panu za tą według mnie arcyciekawą rozmowę. Także ja też uważam, że warto pochylić się nad maturą z WF-u, tylko to powinna być matura przez duże M, a nie fikanie fikołków.
Dokładnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.